No, witam w kolejnym odcinku na temat e, niedziałającego magnetofonu. Wczoraj e, nagrałem filmik do, e, odnośnie, znaczy o magnetofonie, który znalazłem w piwnicy, który niestety nie działał. Znaczy działało przewijanie w jedną stronę, w drugą nie działało, nie działał także przycisk play. Pogrzebałem troszeczkę na stronach w internecie, znalazłem kilka fajnych linków z informacjami, jak naprawiać magnetofony, jak konserwować i tak dalej. Posłużyłem się jednym. Rozebrałem dzisiaj magnetofon na części, jak widać. Rozebrałem go na tak drobne części, jak tylko się dało. Tak, przeczyściłem wszystko i ponownie złożyłem. No i efekt jest taki. Podłączyłem turbo. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ja już to sprawdzałem, ale chciałbym Wam pokazać. Basic nie. R, D, trzy gwiazdki. Tutaj włączamy play i dwa razy Enter. Raz i dwa. I proszę bardzo, magnetofon działa. <clears throat> Dobra, Biodefenders. O, w każdym razie wgrywamy. Dobra, cieszę się, że udało się doprowadzić e, urządzenie do, do działania, ponieważ e, już byłem bliski zakup, próby zakupienia jakby nowego, e, znaczy nowego używanego magnetofonu gdzieś na, na Allegro czy na O L X-ie. Niestety na Allegro znalazłem jeden magnetofon, jeden jedyny. Rozpocząłem licytację i ustawiłem maksymalną cenę na dwieście dwadzieścia złotych. W ostatniej sekundzie jakiś automat mi przebił tą cenę na dwieście dwadzieścia dwa i pół złotego. Wyobrażacie sobie? Magnetofon dwieście dwadzieścia dwa złote, gdzie tak naprawdę można stację e, kupić w tej cenie, albo e, czasami, nie wiem, za czterysta złotych powiedzmy komputer z magnetofonem, tak? Jeszcze joysticki jakieś i gry. No, no w każdym bądź razie dzisiaj widziałem, że pojawił się drugi magnetofon podobnie. Zastanawiam się, czy gdybym ustawił cenę na trzysta czy czterysta złotych, to czy też jakiś automat by to przebił i ktoś by po prostu musiał to kupić, tak? Bo jednak to zobowiązanie istnieje, jest, znaczy no jest jakby zobowiązanie do tego, aby kupić za cenę, jaką, jaką licytujemy. <clears throat> Pokażę Wam teraz tą stronę, którą znalazłem. A, okej, dobra, to zaraz, bo widzę, że się magnetofon zatrzymał. A, więc gra się wgrała. Zatrzymujemy. No i mamy tak. Start. Nie wiem, o co chodzi, nie znam tej gry w ogóle.
No coś dziwnego jest. Dobra, ja ruszam joystickiem, tym kwadracikiem. O, nacisnąłem. Kurde, to są jakieś komórki czy coś? O, ja się ruszam tym. <laughs> Dobra, no nieważne. W każdym bądź razie to coś, to coś pięknie działa w tej chwili i, i nie wymaga chyba już dalszej naprawy. Dobra, teraz wam pokażę tą stronę, o której mówiłem. Eee, a mianowicie, no, znikaj. Kurczę. O, mówię o tej stronie, tu jest link. Mam nadzieję, że go widać dobrze, pomimo tego, że tam... Dobrze, serwis, informacje na temat generalnie Atari i, i urządzeń peryferyjnych. Schematy, opisy, jak naprawiać, jak serwisować, jak się z tym obchodzić, jak czyścić i tak dalej. I tutaj mamy, gdzie mamy magnetofon? O, mamy magnetofon, proszę bardzo, tak. Mamy schemat magnetofonu w takiej wersji defaultowej, jak to się mówi, domyślnej, tak, kawałek softu, jak uruchamiać, jak, jakie, jakie, jakie są, <clears throat> jak powinny wyglądać przebiegi. <clears throat> Mamy kawałek schematu, wykorzystanie magnetofonu. Mamy też Turbo K S A, więc kastowy system operacyjny dwa tysiące, to jest to, co ja mam. Również schemat. No i tak dalej, i tak dalej. Mamy też stację dysków ze zdjęciami. No, także zachęcam do lektury osoby, które, no, które mają jakąś wiedzę z zakresu elektroniki, tak, no bo stronka nie jest jakby typowo dla amatorów. <clears throat> Ja się cieszę, że magnetofon działa i że nie musiałem tak naprawdę wydawać pieniędzy na, na drugi. Natomiast no szczerze powiem, jestem zaskoczony ceną, bo dwieście dwadzieścia dwa złote za, za magnetofon w tej chwili, kiedy jeszcze niedawno można było kupić je po sto do stu dwudziestu złotych. No to jest cena dość wygórowana, tym bardziej, że to był jedyny magnetofon na Allegro. Tak jak powiedziałem, dziś pojawił się drugi. E, licytacja trwa przez kolejne cztery dni. No i sam jestem ciekaw, za ile, za ile zostanie sprzedany, ale widzę, że ten sprzęt jest coraz rzadziej spotykany i coraz trudniej dostępny. Zresztą tak jak, tak jak stacje dysków, e, czy też no, no same, same komputery, chociaż komputery już w tej chwili, komputery można jeszcze kupić, tak? Natomiast oczywiście cenowo są coraz droższe. Tutaj mam jeszcze gumkę zdjętą, e, która łączy e, napęd z, z licznikiem, e, żeby jakby nie obciążać dodatkowo silniczka. Jak już się rozrusza, to, to wtedy to założę. <clears throat> No i to by było na tyle z mojej strony. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia i do zobaczenia.